W ostatnim czasie Donald Tusk nakręcił kolejny hejterski film, w którym mówi, że PiS to idioci, nie patrioci. Mówi, że pachnie mu zdradą. A dlaczego? Dlatego, że europarlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości sprzeciwili się, żeby ktoś inny poza Polską decydował, jak będzie działała polska armia i gdzie pojedzie polski żołnierz. Panie Tusk, nam zdrada nie pachnie. My czujemy swąd zdrady.
Ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie sypał.
I pytanie do pana. Czy wtedy, kiedy pan likwidował jednostki wojskowe, 600 przypomnę, był pan idiotą czy zdrajcą? Wtedy, kiedy spotykał pan się z Putinem i przeprowadzał reset, był pan idiotą czy zdrajcą? I wreszcie, kiedy pana nazywano ich człowiekiem rosyjskiej propagandy tutaj w Warszawie, to pan był idiotą czy zdrajcą? My będziemy stać na straży suwerenności państwa polskiego, bo to tutaj w Warszawie, w Polsce ma być podejmowana decyzja, gdzie jedzie polski żołnierz, a nie w Berlinie czy w Brukseli. Dziękuję.
Für Deutschland.